Dlaczego? Karolku, ty krzesz, chłopcze! Jeśli myślisz, że cię odeślę do domu, to się mylisz! Będziesz tu z nami cały dzień! Cała grupa idzie za mną! Zapłacisz mi za to? Na tym polega chłopot z dniem sportu. Wyzwala z ludzi to, co najgorsze. Uważajcie się. Jajka są na twardo. Na miejsce? Gotowi? Start! nie rusza, dopóki się nie dowiem, kto przyniósł te surowe jajka. Pan Lukat to Polska, powiem prawdę. Więc... Damianek. Za chwilę rozpocznie się ostatni wyścig dnia na 400 metrów. Ach, tym razem dołożę ci, Karolku. Mam to w nosie, to tylko głupi wyścig. Na tym polega twój problem. Ciebie nic nie obchodzi i dlatego nigdy nie wygrywasz. Ale nie. Na miejsca? Absolutnym zwycięzcą wszystkich konkurencji na świecie jest Karolek. Składamy się o ostatnią gumę, że wygram. Guma... Guma... Jureka! To jest to! Słodycze! Star! Ej! Czy ktoś chce cukierka? Ej, Krzyś, Krzyś, mam ostatnią gumę. Rzucam ci. No wiesz, wiem, że masz ochotę. <trybuj> tak! Operacja Mleczak rozpoczęta! O, a, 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 Karolku, co ty robisz? Robię? Nic, ja, ja, ale szedłem sprawdzić, bo zdawało mi się, że słyszę jakiś hałas z pokoju Damianka, może mu coś dolega? Hmm, rozumiem, rozumiem. Tak czy inaczej wracaj do swojego pokoju i kładź się spać. Dobra myśl. <laughs> <laughs> Zębowa wróżko, przygotuj portmonetkę. Gdzie moje pieniądze? Mamo, tato, kawałku! Zębowa wróżka zostawiła mi 10 złotych. 10 złotych? To niesprawiedliwe! Zębowa wróżka oszukała mnie! Mamo. Tak, słucham. Powiedzmy, że komuś wypadł ząb, ale go zgubił, więc nie mógł go włożyć pod swoją poduszkę. Może nawet ząb trafił pod cudzą poduszkę? Czy taki ktoś dostanie od wróżki pieniążek? Karolku, czy ty przypadkiem nie kręcisz? Nie, nie, pytam z ciekawości. Zupełnie hipokratycznie. Hipotetycznie. I myślę, że zębowa wróżka dobrze wie, kto akurat stracił ząb. A skąd? Widzi szczerbę po zębie. Szczerbę? Muszę lecieć! Oh! Karolku! Głupiej nie mogłaś usiąść. Ach, Karolku, jak chcesz się ze mną zobaczyć, użyj drzwi frontowych, żebym mogła ci otworzyć. Ale to nagła sprawa. Potrzebny mi twój ząb. Hmm? Twój gumowy ząb Drakuli od twojego stroju na Halloween. I to w tej chwili! O, oh, rozumiem. A co mi dasz w zamian? Co w zamian? Może soku? Czy ktoś tu zamawiał sok? Napije się pani soku? No da. Chętnie, Karolku. Jestem spragniona. Czy dostanę go z plasterkiem cytryny? Z plasterkiem cytryny? Chcesz ten ząb, czy nie? Wow. I najmniej ta żarłoczna Greta nie wejdzie. Słodyczy! Żadne z was nie ma słodyczy! I mi nie powiesz, gdzie w ukryła swoje słodycze, wrócisz na obiady do szkolnej stołówki. A ostatnio dostarczają nam sam tłuszcz i żyły. Żyły? W skarpecie. nie swoje Wszystkim bucie trzyma czekoladowe ciastko! Ach, jeżeli żadne z was mi nie powie, gdzie Karolek ukrywa swoje czekoladowe ciastko, wszyscy wrócicie do stołówki na obiad! Go będziemy pozwalać się wykorzystywać. Jutro będziesz mógł wziąć kilka do szkoły. Ciekawe po co, żeby mi je zjadła ta gruba kuchara. Jeszcze nie dotykaj, są gorące. Aha, a gdyby je doprawić chili. <głosy> <głosy> Teraz będą pikantne. <noise> Złe. Oh, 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 oh. Oh. <mum> lubię takie, nawet bardzo lubię. <mum> Weszliśmy Ale z chleb Psz, Uprzedzałam cię, że trzeba być miłym dla biedniejszych Proszę, pomóż prezenty dla nich pod choinką A te są dla ciebie Dostanę z galaktycznej mazi Serio? Ja chyba też I pojazd pum pum Ja też To prezenty od mamy, restaurety Zniesie mi kołaj, jeżeli mu się zniszczą obok moje. Chłopcy, może wyszlibyście na dwór, który ulepi większego bałwana? Zobaczymy. Zobaczymy. Przypomina Bałwana. Ty! Jaka to jest mój brat. O, dzięki Karolku. Więc ja rozwalę Bałwana. Eee... <mów> mój jest większy. Mój jest większy. Mój jest, jest większy. Zasypało mnie! Nie zasypało bardziej niż ciebie! Nie! mnie bardziej! Mama! Gotowe? Och, Damianku, jaka piękna! Sam ją udziergałem, a moja mama zamówiła u jakiejś baby! Mamo! Zapomnieliśmy zostawić babeczki dla Mikołaja. O, zaraz wrócimy. Chciałbym, żeby było już jutro. Żeby widzieć, jak otwieram prezenty, które chciałbyś dostać. ta ważne jest, co dajesz, a nie co otrzymujesz. Nic, robalu. A jak będziesz miły, to może tam ci się pobawić moim miotacem galaktycznej mazi. Nie dziękuję, będę miał własny. To się jeszcze okaże, prawda? Kowalik. One są bardzo rzadkie! O, przegapiłeś go! Co żyje? To, mamo! O, Karolek zabrał mi lornetkę! Karolku, oddaj mu to! Hmm? <grym> o, o, czemu nic nie widać? <grym> Czujecie to świeże powietrze? Ja czuję podejrzany smrodek. Damian, jak ci nie wstyd? Mamo, Karolek mi dokucza! Karolku, jesteś koszmarny. Chodź, Karolku, pomożemy Damiankowi znaleźć coś na lekcję przyrody. Chętnie. A, a, ale to jest gniazdo os. One żądlą. Ale kiedy im się śpiewa, robią się łagodne jak baranki. Chyba zależy ci na szóstce. No, panie Janie, panie Janie, rano czwarte. Damianku, pano, głośniej! Panie, wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją. Damian, nie zbliżaj się do gniazda! Ale to nic mi się nie bo im śpiewam. Karolek powiedział, że one to lubią. Wszystkie co... Damian, przestań! O, oczywiście, że się porządlą Natychmiast zejdź. O, Karolku, Karolku, nie bądź taki... Tata poprosił, żebym mu pomógł znaleźć coś na lekcję przyrody, więc znalazłem. Coś bezpiecznego. O, powinien wyrażać się jaśniej. O, o. O. Chodź, Karolku. Im prędzej dojdziemy do głupiego jeziora, tym szybciej wrócę do domu oglądać sepera. Wiecie co? Biegnijmy! To nawet fajne! Wreszcie zrozumiałeś! Znajdźmy to jezioro! Szybciej go zdrało! Ostatni nad jeziorem to frajer! Nie wiem, po co mama się tak wysila Klucza nie da się zamknąć To całkiem, całkiem smaczne Karolku, co ty wyprawiasz? Łasuję przed spaniem O, Karolku, ja nie chcę, żebyś... Ten, ten złoty drobiazg jest przeklęty, i Karolek go wziął, żeby mnie ratować, a, a teraz umrze. Karolku, jak można być tak koszmarnym? Oddaj mu to coś, bo przez tydzień nie będziesz oglądał telewizji. A co z moją aukcją? Karol! Ale ja chcę mieć złoty drobiazg! Dobra. <laughs> Karolek. Karol. Czy ja przez chwilę nie mogę być sam? M mm, spaghetti. Mleko skondensowane, puszka fasoli... O, Karolek, jadę do supermarketu kupić ci coś. Nie możesz jechać! Jeszcze nie! Czemu? Bo e, e, pojechałbym z tobą, ale nie mogę, dopóki... dopóki nie posprzątam w swoim pokoju. Chcesz sprzątnąć swój pokój? <laughs> A to mogę zaczekać. <laughs> tak! Musimy kupić nowe! Karolku, stój! Muszę wziąć chrupki! Dobrze, ale tylko jedno pudełko. Mm -hmm. ha, o, o. Nie fart. W którym? W którym? W tym? Tak. Mam cię. Nie! Panią, ale muszę lecieć A? Halo? Halo? Chcę kupić los Halo? Jeszcze nie otworzyłam, przyjdź później Tam jest, łap go Już po mnie hmm. Gdzie on jest? Kto hmm. teraz? Siedź prosto Uwaga, uwaga. Zaczynamy sprzedaż losów na łup pirata. Spróbujcie szczęścia. Z drogi śledzie, bo król jedzie. <tryk> Z nich na pewno wylosuje los 42. Tylko spokojnie. Myśl, co zrobiłby raper-saper? W tej sytuacji zwykły śmiertelnik by się poddał, ale ja wyeliminuję swoich wrogów po kolei i będę triumfował. <grytosunik> Dobra, kto pierwszy? Ordynarny uno, łatwizna. Jesteś, zrobię z ciebie miazgę Stary luzik, nie pożałujesz. Dam ci numer losu, który wygra. Serio? Jasne! Oczywiście pod warunkiem, że dasz mi piątaka. Stoi! Numer 95. <laughs> Cześć Roch, chyba wiesz, że główna nagroda to skok na bungee, co? Skok, a druga to dwa skoki na Banji. Nie próbuj się wypchnąć! Nie muszę. Wiem, który los wygra. Kupisz? A no to który los wygrywa? Numer 42. Naprawdę słowo, numer 42 to zwycięzca. Wisisz mi piątaka. Hmm, Karolku, naprawdę myślisz, że dam się nabrać? O, wybieram 31. Dobra, łatwo poszło. O, o nie! muskularny mieć przepchał się! A Nie ma 42! Muskularny Mieciu ma mój los! Mieciu, dam ci za ten los piątaka. Nie, nie wiem. I dorzucę nową piłkę? Nie wiem. Dobra, dobra! Piątaka, nową piłkę i plakat z zabójczym ściule! Eee, nie wiem. Patrz, Karolku, kupiłem bilet na wyspę skarbów i jeden los na loterię! Spadaj, mały, jestem zajęty! Umowa stoi? ekstra? Przyniosę ci to, co umówione. Siedemdziesiąt pięć? Wypchaj się z tym papierem! Ktoś inny ma mój los. Damian? Damian ma mój los! Damianek!